Co ty na to? Nie podoba mi się. Nic oryginalnego. Masz nieznośny humor. Nie można z tobą wytrzymać. Nie nadużywaj mojej cierpliwości. Jestem twoim jedynym przyjacielem. Tylko ja powiem ci prawdę. Jestem wściekła, że po tym wszystkim Sonia wróciła do Alejandra. Cześć. Zostawię Was. Sofia jest na mnie zła, bo. To prawda, że spotykasz się z Luisem? Co podać? Szklankę wody. Gdybyś chciał coś jeszcze, daj znać. Jedną tekilę. Nie jesteśmy parą. Mówiłaś, że Luis Cię kocha. Dopiero zaczęliśmy się spotykać. Chciałam powiedzieć o tym Sofii, tym bardziej, że wcześniej nic między nami nie było. Porozmawiaj z nią, na pewno Cię zrozumie. Jak Twoja ręka jest bardzo rozpieszczana, prawda? Poczekam na Sofię. Luis to wspaniały chłopak. Życzę Ci, żebyś przeżyła wielką miłość, ale pamiętaj, że alkoholizm to choroba na całe życie. Wiem. Dziękuję, że się o mnie martwisz. De Gracias. Siéntate. Sí. Sí. graças, Nie powiesz Luisowi, że przyszedłem? Nie ma go. Będziemy się częściej widywać, bo tutaj zamieszkałam. Dlaczego? Takie tam. Jeszcze wyżej. Zauważyłam, że dobrze się między wami układa. Fernanda bardzo Cię kocha. Tylko tyle? Nie. Ja... też. Kochasz mnie? Twoja mama mnie kocha. Chodź do mnie. Jak to się stało? Kochasz go? Zależy mi na nim nie wiem, czy jestem w nim zakochana. Dopiero zaczęliśmy się spotykać. Luis chce, żebyśmy spróbowali. To wspaniały chłopak. Myślisz, że się w nim zakochasz? Nie wiem. Jeśli chcesz spróbować go odzyskać, usunę się w cień. Mówię poważnie. Już próbowałam i nic z tego nie wyszło. To nie Twoja wina. Na razie nic między nami nie zaszło. Życzę Ci wszystkiego najlepszego. Nie możemy pozostać przyjaciółkami, bo wciąż go kocham. Mam nadzieję, że Nati kocha się uspokoi i wszystko przemyśli. A co z nami? Chcesz się rozstać? Nie. Raczej zacznijmy wszystko od początku. Nie będziemy się więcej ukrywać. Kocham Cię. Nati w końcu mnie zrozumie. Mam też wsparcie Henara. Postaram się zasłużyć sobie na jej szacunek. Dziękuję. Nareszcie się zdecydowałaś. Tym razem się nie wycofam. Pobierzemy się. Chcesz, żeby Marko z nami mieszkał? Wszystko będzie dobrze. Jestem pewien, że nam się ułoży. Nawet pogodziłeś się z Sonią. Powiedziałeś nam? O czymś nie wiem? Pogratuluj mi. Krystyna do mnie wróciła. Teraz się pobierzemy. Nareszcie ci się udało. Cieszę się, że znowu jesteś z Sonią. Nie chcę jej stracić. Zrobię wszystko, by ratować swoje małżeństwo.